I to będzie herbata, bardzo smaczna. I wsypujemy.
O, teraz. I ta herbatka.
O, ja cię.
Uuu! Połóż tam dwa cukry.
Nie no, pachnie bardzo smacznie. Wszyscy chyba wiecie, że w sklepach można kupić różne herbaty, ale w lesie nie ma sklepów i trzeba zrobić swoją herbatę. Można szukać liści, ale ja wiem najlepszy sposób. Odszukać herbatne drzewo. Znalazłem tylko jednego patyczka. I po prostu tak musimy tą korę mu zdjąć. I to będzie herbata. Bardzo smaczna, powiem wam. Gdzieś tyle starczy na jedną porcję herbaty, na jeden taki e, mały kubek. O tak. Teraz to musimy zalać wodą, żeby wyszła smaczna herbata. No, myślę, że starczy tego.
No, chyba starczy.
Zamykamy. E, teraz stawimy go już na naszą kuchenkę.
Kiedy będziemy herbatę, czy już kiedy będzie gotowe, czy tylko...
I wsypujemy tę herbatkę.
O, teraz.
Tą fajną rzecz.
No, patyka tamtą.
Wsypujemy tego patyka. No bo z tego można zrobić herbatę na spokojnie.
No, bardzo smaczna.
Dobra, to wklapujemy. I teraz czekamy, żeby woda już się przygotowała, no bo tu czuć to ciepło tak. Musimy trochę poczekać, no bo woda za trzy sekundy tego nie zrobi, żeby był smak. Już po troszku zaczyna nabierać koloru od tego i zamkniemy, żeby to wszystko się szybciej przygotowało. I czekamy. Tworzymy i trochę to pomieszamy.
Już chyba dym idzie.
No już leci to.
I ta herbatka.
Patrzcie. Już czuć ten aromat.
No, bardzo smaczny.
Taki czerwony, no dobra, jeszcze kilka minut i będzie już najlepszy. Para. O, ja cię.
Uuu!
Trzymaj.
Chyba no połóż sobie.
Dobra, położymy i dodamy trochę cukru do tego smacznego.
No. Jeszcze i wtedy pomieszam.
Dobra, dodamy.
Połóż tam dwa cukry.
Bo te dwa cukry, no bo
Pomieszam jeszcze. O, jaki mocny.
mieszaj, mieszaj. To będzie bardzo smacznie. Zasypujemy to wszystko.
Tu jej mieszamy.
I mieszamy do rozpuszczenia cukru.
Nie ma gazu, ale mieszamy.
Ale po to już do końca zrobiony.
I tak już gotowe, że wszystko jest gotowe.
Tak, tak, już gorący ten herbatka. Już zaliliśmy ich do kubków. Tą herbatkę. Zaliliśmy tam cukier.
Fajne kubki.
I trochę ostygnie, żebyś...
Bardzo smaczne, smaczne.
Nie no, pachnie bardzo smacznie.
No.
I kiedy trochę ostygnie, spróbujemy ją. Mmm, smaczno.
Mmm.
No bo ja dodałem tam trochę, chyba za dużo. I myślałam, że będzie bardzo gorzka, ale wyszła idealna.
Cukru.
Może trochę jeszcze cukru dodać.
No, ale jest chyba trochę za słodka.
No, możliwie.